Coraz więcej osób dokonuje zakupów przez internet, to wygodne, szybkie i zazwyczaj bezpieczne. Jednak historia pani Katarzyny z Poznania pokazuje, że nawet pozornie błaha transakcja może przyciągnąć uwagę fiskusa. Pani Katarzyna, 34-letnia pracowniczka biurowa, postanowiła kupić nową frytkownicę beztłuszczową. Znalazła atrakcyjną ofertę w mediach społecznościowych, sprzęt był tańszy o kilkadziesiąt procent w porównaniu do sklepowych cen. Sprzedawca zapewniał, że to nowy produkt z likwidacji sklepu, więc kobieta bez wahania zapłaciła przelewem i po kilku dniach odebrała przesyłkę z paczkomatu. Transakcja wydawała się całkowicie zakończona, sprzęt działał bez zarzutu, a sama kupująca nie miała powodów do podejrzeń. Po kilku miesiącach pani Katarzyna otrzymała list z Urzędu Skarbowego. Wezwanie dotyczyło udziału w transakcji mogącej mieć znamiona działalności gospodarczej nieudokumentowanej fakturą. Urząd chciał, by kobieta wyjaśniła okoliczności zakupu frytkownicy, a także przedstawiła dowód zapłaty i korespondencję ze sprzedawcą. Jak się później okazało, fiskus prowadził postępowanie wobec osoby, która masowo sprzedawała sprzęt AGD bez zgłoszenia działalności gospodarczej i bez odprowadzania podatku. Klienci, w tym pani Katarzyna, zostali wezwani jako świadkowie, by potwierdzić zakup. W takich sytuacjach nabywcy nie ponoszą odpowiedzialności finansowej, o ile zakup był dokonany w dobrej wierze i nie wskazywał na udział w nielegalnym procederze. Urząd może jednak zażądać potwierdzenia transakcji w celu ustalenia faktycznej skali sprzedaży prowadzonej przez sprzedawcę. Eksperci podatkowi przypominają, że kupując w internecie, warto zachować dowód płatności, potwierdzenie zamówienia oraz ewentualną korespondencję, może to ułatwić wyjaśnienie podobnych spraw w przyszłości. Wnioski. Choć wezwanie od fiskusa może brzmieć groźnie, w większości przypadków nie oznacza problemów dla zwykłych konsumentów. Sprawa pani Katarzyny zakończyła się po jednym przesłuchaniu. Jej przypadek pokazuje jednak, że przezorność przy zakupach online nigdy nie jest przesadna, nawet jeśli chodzi tylko o frytkownicę. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.